Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. W piątek 23 tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy fragment, w którym to Pan Jezus daje dwa opisy, dwie przypowieści. Jedna to mówi o tym, że czy może niewidomy prowadzić niewidomego. Chodzi o to, czy możesz prowadzić człowieka, kiedy postępujesz gorzej niż ten człowiek? Czy możesz być prowadzony przez kogoś, kto gorzej od ciebie się zachowuje, gorzej żyje, negatywnie żyje? A druga przypowieść to mówiąca o tym, że widzimy winę u drugiego człowieka, a nie widzimy tej winy u siebie. Dostrzegasz źdźbło w oku brata, ale belki w swoim oku własnym nie widzisz. Kochani, my tak mamy często, że potrafimy właśnie wytykać błędy drugim, mówić o grzechach innych, mówić o tym, że ten jest taki czy owaki, lepszy czy gorszy, a nie dostrzegamy w sobie winy. I właśnie to jest piękne w dzisiejszej Ewangelii, że jeśli chcemy prowadzić drugiego człowieka, to odnośnie tej pierwszej przypowieści, to musimy być lepsi od tego człowieka. W takim sensie, że mamy być dla niego przykładem. Mamy go prowadzić poprzez własne doświadczenie, poprzez własną walkę z grzechem, aby właśnie być dla tego drugiego człowieka wzorem. I jeżeli będziemy wzorem, tak jak Chrystus jest dla nas wzorem, będziemy w stanie go prowadzić. A druga, no właśnie, czy nie jest często tak, że ta belka w naszym oku jest niewidoczna, natomiast drzazga, źdźbło w oku brata jest bardziej widoczne? Spróbujmy właśnie odpowiedzieć sobie, czy nie za bardzo przejmujemy się winami, grzechami innych ludzi, a samych u siebie nie dostrzegamy. Jeśli chcemy zmienić świat, jeśli chcemy zmienić nasze życie, jeśli chcemy zmienić cokolwiek w naszym otoczeniu, ta zmiana musi nastąpić najpierw w nas. A jeśli ona w nas nastąpi, to wtedy będziemy mogli być tymi, którzy będą prowadzili innych ludzi. I o tym jest właśnie dzisiejsza Ewangelia. I o tym mówi do nas Chrystus. Zatem, kochani, niech Boże błogosławieństwo nam w tym dopomaga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego piątku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.